Cześć! Witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z projektem denko. Uzbierało mi się kilka rzeczy i stwierdziłam, że może już czas wyrzucić puste opakowania, więc muszę Wam to pokazać, bo już nawet mój mąż się zapytał, co Ty tam tak zbierasz? Mówię, nie pytaj. Więc e, mam tu kilka rzeczy e, i będę tak po kolei pokazywać, jak tutaj po prostu mi się będzie sięgać. Nie są ułożone ani nic, więc po kolei zaczynajmy. E, pierwsza rzecz jest to masło do ciała Soap and Glory. To jest Sugar Crush. To jest ten o zapachu cytrusowym. Lubiłam go i jak na masło, przynajmniej jak dla mnie, to było dość rzadkie i się szybko wchłaniało, więc to dobrze, bo inaczej to bym chyba tego nie dała rady zużyć. Naprawdę bardzo fajne, bardzo dobrze nawilżało. Mo- można było tego używać co drugi dzień, nie trzeba było się tym specjalnie smarować za każdym razem po prysznicu, bo naprawdę utrzymywał się ten poziom nawilżenia. Na pewno go kupię. Jak będzie u nas promocja dwa za jeden, to kupię albo ten, bo mam jeszcze inny zapach. Zobaczymy, jakie tam będą dostępne. Na pewno, na pewno wrócę, na pewno kupię. Bardzo to też, też to jest wydajne, bo mi to chyba więcej niż pół roku to używałam. Chyba tak. Na pewno. Więc to jest pierwsza rzecz. I jeszcze jedna rzecz też z Soap and Glory. Jeszcze nawet widać, że tutaj wypłukiwałam resztki. <laughs> Clean Girls z żel pod prysznic. Fajny, też bardzo dobrze mył, pięknie pachniał, chociaż musiałam sobie robić od niego przerwy, bo mnie męczył trochę ten zapach, więc to używałam chyba prawie rok czasu go zużywałam. Ale tak jak mówię, robiłam sobie przerwy i używałam czegoś innego, bo duża butla i tak trochę mnie czasami męczył ten zapach, ale jakbym miała go kupić, to bym go też kupiła, tylko oczywiście też w promocji dwa za jeden. E, więc jak najbardziej tak. Jak on pachnie? Muszę sobie przypomnieć. No, taki zapach niby świeży, niby nieświeży, niby lekki, niby ciężki, taki trudny do, do zdefiniowania, ale bardzo fajny. Tak, bardzo. I chyba ten nawet mi się podoba bardziej niż ten, co jest taki kultowy, co pachnie niby jak Chanel. Jak on się nazywa? Clean on Me? Tak mi się chyba wydaje, że tamten jest tak. To ten mi się bardziej podoba. Następna rzecz to skończyłam wodę różaną i to nie jest woda taka jakaś kosmetyczna ani nic. To jest taka zwykła woda z Dział do pieczenia. Ja je używałam jako tonik rano. E, i on tutaj w składzie ma tylko ekstrakt, ekstrakt z róży, e, i wodę. I naprawdę świetnie się sprawdzał. E, skóra była taka mięciutka, gładziutka, uspokojona. Ja generalnie nie mam jakichś problemów z zaczerwienieniami ani nic, ale miałam wrażenie, że jest taka, taka zdrowa. O, to jest takie dobre określenie, taka, taka zdrowa. Jako tonik jak najbardziej się sprawdzało i pewnie jak nie będę wiedziała, co kupić, to to kupię, bo u nas taka woda różana to chyba kosztowała pięć dirhamów, a używałam tego dużo, dużo, dużo czasu, długo. Tu jest czterysta mililitrów aż. Myślę, wydaje, że używam tego więcej niż pół roku. Chyba tak? No może nawet więcej. Nie pamiętam, ale na pewno długo to stało. Do włosów. Mam tutaj odżywkę Loreal Elvive Extraordinary Oil i tak się czaiłam na tą odżywkę, żeby ją kupić, bo gdzieś ją w internecie widziałam, że jest taka super, ekstra, świetna. Um, I skusiło mnie to, że było minus dwadzieścia pięć procent. Ona nie była jakaś taka najtańsza, bo ona była w regularnej cenie coś koło trzydziestu paru dirhamów chyba kosztowała, więc mówię, dobra, jak jest promocja, to wezmę. No i tak męczyłam się z nią trochę. Po pierwsze spodziewałam się, że ona będzie gęstsza, a ona była taka rzadka jak szampon i naprawdę ja mam krótkie włosy i musiałam sporo tego zużyć, wycisnąć, żeby czuć, że coś mam na tych włosach. No i no nie wiem, jeżeli to jest do suchych włosów, to ja nie wiem do jakich suchych włosów, bo ja mam włosy takie normalne z tendencją do przetłuszczania się i jakoś tak super ekstra nawilżone to one po tym nie były. No nie wiem, na pewno chyba tego nie kupię więcej. Cieszę się, że kupiłam to w promocji, a nie w regularnej cenie, bo naprawdę chodziłam koło tego i chodziłam, tak się zastanawiałam za każdym razem, jak musiałam kupić odżywkę i tak, a że może, a może nie i nie, więcej nie. Chyba nie. E, I następna rzecz, z której też nie jestem zadowolona, to jest suchy szampon z Sunsilk i kupiłam go dlatego, że nawet tu jeszcze coś jest, ale nie będę się z tym męczyć. Jechaliśmy na kemping, ym, i u nas Batiste jest dostępny tylko w Bootsie i nie chciało mi się jechać do tego Bootsa, bo jest daleko. Mamy dwa i oba są daleko. Więc kupiłam w Carrefourze i był do wyboru albo właśnie ten, albo Dove. No i nie wiem, dlaczego wzięłam ten, bo chyba, a, bo był mniejszy, bo Dove był w takiej dużej tej, a że na kemping, no to jak najmniej rzeczy i... No i użyłam go tam raz na tym kempingu i chyba raz w domu i stwierdziłam, że nie. Daje uczucie takiego Nie daje uczucia takiego jak na przykład Batiste, że tam czujecie, że coś macie na włosach, tylko macie takie wrażenie, że, że macie oblepione czymś włosy. One może niby wyglądają jakoś tak świeżej, że są takie mniej tłuste, ale macie takie uczucie, jakbyście chciały, miały ochotę to po prostu zdrapać. Nie wiem, no po prostu okropne to było uczucie i mm, nie. I nawet chyba jakoś tak nie pachniał. No, pachnie takim takim jakimś talkiem, nieładnie pachnie. Nie, okropny jest. Dobrze, że jakiś taki jest. Nie był chyba jakiś nawet mega drogi, więc nie wiem, po prostu straszne. E, I jeszcze mam najwięcej rzeczy do włosów. Skończyłam mm, olejek. Ten olejek przywiozłam ze Sri Lanki i powiem wam szczerze, poza tym, że tutaj jest napisane Kumarika i to jest chyba firma, to tutaj i że tu jest napisane, że to jest olejek do włosów, tu jest narysowany kokos, aloes i wydaje mi się, że to jest tutejsza taka właśnie azjatycka odmiana agrestu, ale nie jestem pewna, bo to jest taka zielona kulka i takie podobne rzeczy są w Carrefourze i właśnie to jest taki, taki duży agrest. Przynajmniej tak to wygląda jak dla mnie. No, olejek jak olejek, dobry był, ja lubię olej, olejować włosy, więc nie wyróżnił się jakoś szczególnie, nie, nie wiem, no. Jakiś super ostatni też nie był, no. Jakbym miała go kupić, to bym pewnie go kupiła, jakbym go spotkała, bo pamiętam, że nie był jakiś taki mega drogi i ładnie pachniał, bo niektóre te olejki to po prostu tak śmierdzą. <laughs> Mój mąż się czasem denerwuje, mówi, mam jeden taki, którego używam, jak go nie ma w domu, bo on nie jest w stanie, mówi, że nie, proszę, wszystko, tylko nie to. No więc y, był okej. Taki zwykły, myślę, że pokazuję go Wam tak po prostu dlatego, że go zużyłam, bo nie wiem, czy jest w stanie gdzieś go ktoś kupić, bo to taki był mały sklepik jakiś przy hotelu, taki wiecie, artykuły pierwszej potrzeby i tyle. Zużyłam też szampon. Coś tak właśnie patrzę, że zużyłam rzeczy do włosów, z których nie jestem jakoś mega zadowolona, bo z tego też jakoś nie bardzo. Um, Biobalance e, to jest szampon cytrusowy um, i że mają być objętość i zmniejszyć ma przetłuszczanie i że mają być takie długo świeże. No i tak nie wiem. Męczyłam się z tym szamponem też. On tutaj ma trzysta trzydzieści mililitrów i słabo się pienił. Ja nie lubię szamponów, które się, może dlatego, które się nie pienią. Ja lubię, wiecie, takie burze piany, tak jak naj, naj, najlepsze są um, Pantene, przynajmniej tak moje są odczucia, że z Pantene szampony to się pienią, O, miga bateria. E, no więc słabo się pienił i chyba dlatego jakoś tak musiałam nim myć włosy dwa razy, żeby poczuć, że je umyłam. I chyba to jest mój największy za-, zarzut, bo ja myję włosy codziennie i są takie szampony, znaczy staram się używać takich szamponów, którymi myję raz i czuję, że włosy są umyte, a tym musiałam myć dwa razy i też musiałam więcej tego szamponu wziąć, żebym poczuła, że on się pieni. No i tak jakoś nie, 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 nie zachwycał mnie ten szampon, co robił z włosami, więc też na pewno raczej nie wróci. Nie wróci, nie wróci. Ej. Musiałam zmienić baterię, więc mam nadzieję, że ustawienie kamery jest pi razy oko takie samo. I kontynuujmy. Teraz mam coś, e, też do ciała. To jest taka miniaturka, e, z Palmersa. To jest Baby Lotion. E, teoretycznie mój synek niby miał go używać, ale ja mu trochę pomogłam, bo jakoś tak jemu się ten zapach nie podoba. I tak mówił, no mama, this. Em, ja też nie jestem fanką tych zapachów palmersowych, tego ko-, e, źle, tego kakaowca, nie wiem. Lubię czekoladę, ale nie lubię kosmetyków, które pachną tak. Ale trzeba mu to przyznać, że nawilżał świetnie jako balsam, super, ale zapach niestety nie. E, e, zużyłam też taką prozaiczną rzecz. E, zmywacz do paznokci. To jest teraz mój ulubiony. Nie eksperymentuję, bo boję się, dziwne różne rzeczy się dzieją z moimi paznokciami, jak się, e, zmywacz jakiś trafi dziwny, więc ten się sprawdza i jestem cały czas jemu wierna. E, jest jakiś niby nawet hiszpański, nawet nie wiedziałam, teraz przeczytałam. Dla suchych paznokci. Em, zabezpiecza przed pękaniem i że niby nie jest jakiś wybielający, chociaż nie, nie zauważyłam, żeby moje paznokcie były <laughs> jakieś wybielone jakkolwiek sposób, ale, ale przynajmniej nie rozdwajają się, nie łamią się, e, i nic się nie dzieje z nimi złego, więc dlatego go używam i na razie jestem mu wierna. E, jedna rzecz do paznokci jeszcze. To jest Insta Dry z Sally Hansen, to jest mój must have, to już jest moje chyba czwarte opakowanie, tu jeszcze trochę jest, ale, ale, y, zgęstniał i, i kupiłam już kolejny, nie chciało mi się tutaj z tym bawić. Mm, to jest wysuszacz, który też powoduje, ja o nim mówiłam w ulubieńcach chyba też, że lakier wygląda, jakby były żelowe paznokcie i bardzo przedłuża trwałość lakieru. Same, same dobre rzeczy mogę o nim powiedzieć. Jest naprawdę, no naprawdę jest czymś, bez czego chyba nie potrafię już sobie wyobrazić życia. I mimo to, że on w sumie gęstnieje, ja to opakowanie miałam jakieś pół roku. Ja często maluję paznokcie i zużyłam tak więcej, no tak ze dwie trzecie i zgęstniał. No ale jestem w stanie to wybaczyć, bo to jest jakieś u nas mega tanie, to kosztuje mniej niż dwie dyszki, więc spoko. Naprawdę polecam, spróbujcie, jeżeli szukacie czegoś, co ekstremalnie szybko wysusza paznokcie, to ja polecam, to jest świetne.
Co my tu mamy? E, krem pod oczy z Soap and Glory. Soap and Glory. You Won't Believe Your Eyes. To jest e, krem, który ma takie aplikator, trzy kuleczki. Ja nie wiem, czy to fokus się złapie, ale spróbujmy. I ja na początku e, próbowałam używać tego aplikatora, ale jakoś tak, no nie wiem, jakoś ja wolę wklepać palcem. Więc sobie po prostu brałam na palec i wklepywałam. E, I to jest fajny krem, e, tylko że to jest taki rzadki krem, to nie jest taki krem e, masełkowaty, który daje nie wiadomo jakie nawilżenie i dla suchych, e, przesuszonych tutaj okolic pod oczami. To jest taki krem, który doraźnie po prostu przy codziennym stosowaniu rano i wieczorem utrzymuje poziom nawilżenia. Do skóry normalnej, na pewno nie do suchej. Czy go kupię? Jak będzie jakaś znowu promocja, to może, ale mam też jakieś tam inne takie kremy, które bym chciała spróbować. Z braku laku bym go kupiła, ale nie jest taki, że wiecie, pierwszy, że na pewno jakbym miała, nie wiedziała co to, na pewno ten. Niekoniecznie. Ale nie był zły. Jako lekki, lekki taki krem, spoko. No i jeszcze mam krem do stóp, e, bardzo wydajny krem. E, wystarczy taki mała kuleczka wielkości, ja wiem, groszku zielonego i można posmarować stopy i strasznie długo żeśmy go zużywali, tak żeśmy go zużywali, zużywali. Ale trzeba mu to przyznać, że naprawdę nawilżał i, i robił co miał robić. Jedyne co, tak się trochę, taki był bardzo gęsty i takie uczucie lepkości dawał. I ja musiałam zawsze założyć skarpetki, jak się nim posmarowałam, bo miałam wrażenie, że mi się to wszystko w pościel um, wytrze. Bo teraz używam tego z Lirene i on się wchłania bardzo szybko i nie muszę. Ale z tym musiałam zawsze skarpetki założyć, bo miałam takie wrażenie, wiecie, że tak mi się to klei do tej pościeli i tak się bałam nogami ruszyć, bo mówię, zaraz to wszystko w tej pościeli będzie. Ale działał super, naprawdę. Um, więc jak gdzieś w Polsce, myślę, że już chyba są w Polsce, ten krem do stóp znajdziecie, to naprawdę nie do jakichś super ekstremalnie popękanych, suchych stóp, pięt, absolutnie nie. Do takiego podtrzymania stopnia nawilżenia i gładkości skóry to jest super. Ale do, do takich jakichś mega ekstremalnie suchych historii to nie. E, jeszcze mam coś, co chyba cieszę się, że chcę już się tego pozbyć. Jest to kredka do brwi z Rimmela w kolorze zero zero dwa.
I powiem Wam, że to jest jakaś straszna historia. Tak tej kredki nie lubiłam. W ogóle jak ją kupiłam, to ona chyba już była jakaś taka, że tam gdzieś musiała chyba komuś parę razy upaść czy coś, bo jej się nawet nie dało dobrze zatemperować, ona się wiecznie łamała i to drewienko tutaj też jakieś takie było suche. Ja myślałam, że to jest na początku wina mojej temperówki, ale temperowałam go i na mojej siostry temperówce i jeszcze chyba tam od kogoś pożyczyłam i po prostu to drewno jakieś takie było, że ono się kruszyło i tego się nie dało zatemperować, bo to drewienko tutaj tak odpadało, nie wiem, czy to będzie widać, tak jakby się łuszczyło, nie no, po prostu straszna była ta kredka, nie dało się jej zatemperować, a jak już mi się udało zatemperować tak, żeby jakoś jej użyć, to ona była taka ni twarda, ni miękka, jakaś taka jakby momentami taka, że w ogóle jakby była jakiś kawałek plastiku, momentami, nie, po prostu była straszna i w ogóle tak się męczyłam, żeby nią cokolwiek zrobić. I ten grzebyczek tutaj, jest taki grzebyczek na końcu, on też jest taki, jakby chciała, nie mógł, <laughs> więc nie, nie podoba mi się to w ogóle i na pewno tego nie kupię znowu. I kolor chyba też nie był zbyt dobry, bo tak mi się coś kojarzy, że on chyba taka jakaś taka trochę rudawa była, ale nie pamiętam do końca. Coś, co bardzo lubiłam i, i muszę sobie kupić znowu, to jest taki, jeszcze trochę jest, więc pewnie to zużyję do końca, ale już tak wrzuciłam, żeby już za parę dni znowu nie zacząć chomikować tych wszystkich pustych opakowań. To jest Sephora Brilliant Jumbo, Brilliant Jumbo Cheeks and Lips. Ja tego używam tylko do ust, nie używam tego do policzków. W kolorze Vintage Pink zero cztery. I to jest taki gruby, gruba jaka kredka wykręcana. I naprawdę fajnie, taka do torebki, ja ją zawsze nosiłam i po prostu raz, dwa i już miałam pomalowane usta. Nawilżała fajnie i dawała taki leciutki kolor, ale taki naprawdę bardzo delikatny, subtelny, fajna. Nie pachniała, nie smakowała, dla mnie to jest też ważne, bo mnie czasami to drażni. I to na pewno kupię. I mam jeszcze dwa tusze do rzęs. I, i, i co? I ten bardzo lubię, a ten raczej nie. Um, znaczy, nie, raczej nie. Nie lubię go dlatego, że on ma taką szczotkę małą silikonową. Myślę, że wiecie, bo to jest tusze z Maybelline, to one prawie wszystkie mają takie małe szczotki um, silikonowe. A ja takich szczotek nie lubię, bo mnie kują strasznie. Ja właśnie, może to jest kwestia tego, że ja nie umiem po prostu może obsługiwać takich szczoteczek. Ja mam takie wrażenie, że jak ja chcę tak przy samej nasadzie się pomalować, to mnie to tak kłuje i to powoduje, że mi od razu oko łzawi i mi się wszystko rozmazuje i no nie wiem. Jak już mi się udało nim pomalować, to wyglądało to w sumie całkiem ok. To jest One by One Volume Express i był, ładnie wyglądało, ale Ale no to ile się musiałam trochę namęczyć, <laughs> żeby, żeby się pomalować i tak. No raczej bym nie kupiła jej ponownie, ale za to tą to jest Loreal False Lash Wings Intensa i to jest, jest to jest napisane? Butterfly Effect Fibers. I on też o dziwo ma silikonową szczoteczkę, która <laughs> jest mała w sumie. Ona jest taka, no mała jest, nie oszukujmy się. To jest w niej coś takiego, że ona mnie w ogóle nie kłuje. Nie wiem, czy po prostu te, te silikonowe włoski są jakieś takie miękciejsze, miękciejsze, mię-, bardziej miękkie. E, czy o co chodzi, ale, ale naprawdę bardzo ją lubię i to, jak wyglądały rzęsy, to jest w ogóle super. Lubię go tak samo bardzo jak Scandaleyes. To są moje dwa ulubione tusze. Jestem ciekawa tych innych wersji, bo chyba są jeszcze z fioletową tą końcówką i z zieloną, tak? Jakieś takie nowości chyba teraz są, widziałam. Więc ten tusz jak najbardziej dołączam się do całej rzeszy fanek. Ups. I to już była ostatnia rzecz, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, mimo że tak chyba trochę na prędce go nagrałam dzisiaj i tak w biegu, bo dużo strasznie się, dużo strasznie się dzisiaj dzieje. Więc mam nadzieję, że zostawicie kciuka w górę, a ja się widzę z Wami już za tydzień. Buziaki, papa.